A jak to jest u wujka? A jak to jest u wujka?
Ksiądz Jakub Wujek zaś tłumaczy to następująco, ponieważ w tłumaczeniu księdza Jakuba Wujka.
A jak wujek to przetłumaczył? A w tłumaczeniu wujka jak to będzie?
Nazajutrz ujrzał Jan Jezusa idącego do siebie i rzekł: Oto Baranek Boży, oto, który gładzi grzech świata. Ten ci jest, o którymem powiadał: idzie za mną mąż, który jest przede mną, iż pierwej był niż ja. A jam go nie znał, ale iżby był objawion w Izraelu, dlategom ja przyszedł chrzcząc wodą. I świadczył Jan, mówiąc, iżem widział ducha zstępującego jako gołębicę z nieba i został na nim. A jam go nie znał, ale który mię posłał chrzcić wodą, ten mi powiedział: na którego ujrzysz ducha zstępującego na nim zostawającego, ten ci jest, który chrzci Duchem Świętym. A jam widział i świadczyłem, że ten jest Syn Boży.